Pani Ewelino, jest Pani organizatorką tego przepięknego, świątecznego jarmarku. Po raz pierwszy jarmark jest organizowany tutaj w sanatoriach dolnośląskich. To dobry pomysł?
Ja uważam, że bardzo dobry pomysł. Pomysł jest oddolny totalnie. E, działamy, tak, działamy e, tutaj wspólnie z koleżanką. E, pierwszy raz organizujemy go w Sokołowsku, w pięknej wsi Dolnego Śląska, która na co dzień przyciąga bardzo wielu turystów. Chcielibyśmy im e, tę piękniową, piękną e, grudniową sobotę urozmaicić, kiedy spacerują po naszych górach i przyjeżdżają do nas. E, po prostu chcielibyśmy, jak, żeby było ich jak najwięcej też. Tym Jest, jest bardzo wielu turystów.
Jest.
Bardzo wielu turystów mamy na, w każdy weekend w Sokołowsku. Dlatego chcielibyśmy im ten czas świąteczny już tak, taki przedsmak zrobić.
Koła gospodyń wiejskich dzisiaj pokazały, co potrafią. Jest po prostu pysznie, pachnąco i świątecznie.
Proszę panią, dobrze, że świat zewnętrzny to zobaczy, bo one to pokazują prawie rokrocznie. Tylko nigdy nie wystawiały tego w jednym miejscu, a szkoda. Jeżeli to w rynku w Mieroszowie, przy takiej pogodzie na przykład jak dzisiaj, wiadomo, że nie ma tej atmosfery, co w takim zamkniętym pomieszczeniu, gdzie jest ciepło, gdzie można się nieco rozebrać, popatrzeć, a jesteśmy w pięknym, historycznym miejscu, które przez sto pięćdziesiąt lat służyło ludziom, tworzyło atmosferę dla ludzi, bo jednak jest to dawna palmiarnia sanatorium doktora Remplera. Mało kto o tym wie, ale ona tu istniała bardzo, bardzo długo i pięknie się prezentowała.
Dzisiaj ten wyjątkowy taki dzień, typowo świąteczny, e, takie przedłużenie Mikołajków, e, bo będą też i niespodzianki dla dzieci, pieczenie pierniczków e, o godzinie piętnastej. E, będzie przywita nas też Mikołaj z prezentami, z podarunkami takimi drobnymi, więc ten jarmark chcielibyśmy połączyć taki właśnie z takim typowym świętem mikołajkowym. Pokazać to, co mamy najlepszego w naszym regionie, nasze, nasze produkty, nasze produkty spożywcze, nasze produkty rękodzieło i połączyć też taką zabawą i spotkaniem takim rodzinnym ludzi tutaj od nas odwiedzających, turystów, gości z zewnątrz, których tutaj żeśmy też spodziewamy się. Chcemy, żeby to taka była sympatyczna, prawdziwe takie spotkanie, spotkanie poniekąd rodzin też takich tutaj, których no, takie miejsca przyciągają i takie stwarzają taki niepowtarzalny, niepowtarzalny klimat.
Udało się po paru latach naprawdę walki i zachęcania tutaj środowiska lokalnego do tego, żeby coś zrobić. I mamy jarmark pierwszy raz. Mamy nadzieję, że to jest pierwsza edycja i będzie wielokrotnie powtarzana. Frekwencja, jak Państwo widzicie, widzowie i pani redaktor, naprawdę dopisała. Atmosfera świąteczna w stu procentach. Można i kupić, i można popytać. Zapraszamy do Sokołowska i warto tutaj przyjeżdżać, niezależnie czy to jest ten jarmark, czy też inne imprezy. Sokołowsko naprawdę jest pięknym miastem, Mogę przypomnieć, że rok temu się tutaj spotkaliśmy z panią redaktor. Było tutaj impreza związana z najpiękniejszą wsią na Dolnym Śląsku, to Sokołowsko. Dzisiaj się kolejny raz spotykamy. Mam nadzieję, że będziecie państwo coraz częściej do Sokołowska przyjeżdżali.
Pani Doroto, jest Pani przewodniczącą Koła Gospodyń Wiejskich w Unisławiu Śląskim. Koła gospodyń w tym czasie przeżywają prawdziwy rozkwit. To widać tutaj na tym jarmarku.
Dokładnie tak. Bardzo się cieszymy, że możemy dziś być u naszych sąsiadów w Sokołowsku na pięknym jarmarku bożonarodzeniowym. Wspaniała frekwencja, wspaniała atmosfera, dużo ludzi. Zapraszamy na nasze stoiska. Bawimy się do godziny dziewiętnastej. Pyszne ciasta, pyszne pierogi, jeszcze piękniejsze świąteczne dekoracje. Zapraszamy serdecznie w imieniu Koła Gospodyń i organizatorów.